Lato 1995 roku. 12 najbardziej utalentowanych artystycznie nastolatków z całej Polski zniknęło bez śladu z elitarnego obozu plenerowego w Starym Pałacu na Kaszubach. Ostatni raz widziano ich przy ognisku w noc letniego przesilenia. Zniknęli, pozostawiając za sobą tylko niedokończone obrazy i instrumenty, które na zawsze umilkły. Przez prawie 3 dekady sprawa ta była otwartą raną, mroczną legendą o zaginionych artystach. Aż do marca 2024 roku, kiedy ekipa remontowa, przygotowująca zrujnowany pałac do otwarcia nowej, ekskluzywnej szkoły, usłyszała ciche skrobanie zza ściany w najgłębszej części piwnic. Po zburzeniu muru dokonali odkrycia, które wstrząsnęło policją i całą Polską. Znaleźli dziecko żywe i to był dopiero początek koszmaru, który czekał w ukryciu przez 29 lat. Pałac w Borach był miejscem magicznym. Stara, nieco podupadła rezydencja, otoczona gęstymi lasami i krystalicznymi jeziorami Kaszub, co roku na 2 letnie miesiące zamieniała się w tętniącą życiem kolonię artystyczną. W 1995 roku, w czasach dzikiej transformacji i niepewności, obóz ten, prowadzony przez charyzmatycznego historyka sztuki Janusza Malewicza, był oazą dla 12 wybitnie uzdolnionych nastolatków. Byli to przyszli malarze, muzycy, poeci, wrażliwe dusze w wieku od 13 do 16 lat, wybrane spośród setek kandydatów. Malewicz, człowiek po 50., o przenikliwym spojrzeniu i hipnotyzującym głosie, stworzył dla nich utopijną wspólnotę. W pałacu nie było telewizji ani gazet. Była za to sztuka, natura i długie dyskusje o filozofii przy kominku. Dzieci go uwielbiały. Widziały w nim mentora, który rozumiał ich lepiej niż rodzice. Uczył ich patrzeć na świat sercem, a nie oczami i chronił ich, jak twierdził, przed brutalnością i miałkością współczesnego świata. Noc z 21 na 22 czerwca, noc Kupały, miała być kulminacją obozu. Zgodnie z tradycją, po zmroku na polanie nad jeziorem rozpalono ogromne ognisko. Dzieci śpiewały, grały na gitarach, recytowały wiersze. Atmosfera była niezwykła, niemal mistyczna. Około północy Malewicz ogłosił, że czas na ostatnią, specjalną część wieczoru, poszukiwanie natchnienia w lesie. Podzielił grupę na mniejsze zespoły i dał im zadanie odnalezienia w lesie ukrytych symboli i przyniesienia ich do ogniska. To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek oprócz Malewicza widział 12 nastolatków. Kiedy po godzinie nie wrócili, opiekunowie, młodzi studenci ASP, Zaczęli się niepokoić. Malewicz uspokajał ich, mówiąc, że to część gry, że młodzi artyści potrzebują czasu i samotności. Ale gdy wschodziło słońce, a polana wciąż była pusta, stało się jasne, że wydarzyło się coś strasznego. Poszukiwania, które ruszyły jeszcze tego samego ranka, były szeroko zakrojone, ale chaotyczne. Milicja, leśnicy i miejscowi wolontariusze przeczesywali las przez wiele dni. Nie znaleziono nic, absolutnie nic. Żadnych śladów walki, żadnych porzuconych rzeczy, żadnych tropów, które prowadziłyby w jakimkolwiek kierunku. Psy policyjne traciły ślad na skraju polany przy ognisku, jakby 12 nastolatków po prostu uniosła się w powietrze. Janusz Malewicz, jako jedyny świadek i organizator, był głównym podejrzanym. Jego tłumaczenia były mętne i niespójne. Mówił o duchowym uniesieniu, o tym, że dzieci mogły przekroczyć granice światów, by czerpać z czystego źródła inspiracji. Dla policji w latach 90. były to brednie szaleńca, ale mimo wielu tygodni przesłuchań nie znaleziono żadnych dowodów na jego udział w porwaniu czy morderstwie. Sprawa utknęła w martwym punkcie. Po zniknięciu dzieci pałac w Borach umarł. Obóz zamknięto, a budynek owiany złą sławą zaczął popadać w ruinę. Wiatr hulał w pustych salach, gdzie kiedyś rozbrzmiewała muzyka Chopina, a na sztalugach pokrytych kurzem stały niedokończone obrazy, niemi świadkowie przerwanej twórczości. Pałac stał się lokalną legendą, miejscem, które omijano z daleka, opowiadając o nim mrożące krew w żyłach historie. Dla rodzin zaginionych nastolatków życie zamieniło się w koszmar. Były to rodziny z całej Polski, profesorowie z Krakowa, lekarze z Warszawy, robotnicy z Gdańska. Połączyła ich wspólna tragedia. Założyli stowarzyszenie Rodziny z Pałacu, które przez lata próbowało walczyć o prawdę. Pisali petycje, wynajmowali prywatnych detektywów, oferowali nagrody za informacje. Każda ich próba rozbijała się jednak o mur policyjnej niemocy i biurokratycznej obojętności. Śledztwo, pozbawione jakichkolwiek materialnych dowodów, zostało umorzone po 2 latach. Janusz Malewicz, choć pozostawał głównym podejrzanym w opinii publicznej, nigdy nie usłyszał zarzutów. Wycofał się z życia publicznego i zniknął, rzekomo wyjechał za granicę.
Dla rodzin było to jednoznaczne z przyznaniem się do winy, ale bez ciała i dowodów sprawiedliwości nie mogło stać się zadość. Czas płynął, a ból nie mijał. Matka utalentowanej pianistki Ewy co roku w jej urodziny siadała przy fortepianie córki i grała jej ulubiony nokturn, a po jej policzkach płynęły łzy. Ojciec młodego malarza Michała zamienił jego pokój w galerię, wieszając na ścianach wszystkie jego szkice i obrazy. Te domowe sanktuaria były jedynym miejscem, gdzie pamięć o zaginionych talentach mogła przetrwać. Z biegiem lat sprawa cichła. Pojawiały się nowe tragedie, nowe nagłówki w gazetach. Historia 12 zaginionych artystów stawała się coraz bardziej odległa, niemal mityczna. Tylko w sercach rodzin wciąż płonęła iskierka nadziei. A może uciekli? Może żyją gdzieś pod innymi nazwiskami? Ta niepewność, ten brak zamknięcia był torturą gorszą niż pewność śmierci. W 2010 roku grupa dziennikarzy śledczych próbowała wrócić do sprawy, ale bezskutecznie. Archiwa policyjne były niekompletne, świadkowie nie chcieli rozmawiać. Pałac w Borach, zarośnięty dziką roślinnością, z zabitymi deskami oknami, zdawał się strzec swojej tajemnicy. Wyglądało na to, że prawda o losie 12 nastolatków na zawsze pozostanie pogrzebana w kaszubskich lasach. Nikt nie przypuszczał, że była pogrzebana znacznie głębiej, w samych fundamentach pałacu. W 2023 roku zrujnowany pałac kupiła prywatna fundacja edukacyjna z zamiarem stworzenia w nim elitarnej międzynarodowej szkoły z internatem. Rozpoczęły się gruntowne prace remontowe. W marcu 2024 roku ekipa budowlana pracowała w rozległych, wielopoziomowych piwnicach pałacu, które miały zostać zaadaptowane na pracownie i laboratoria. Wtedy właśnie, w najgłębszej i najstarszej części piwnic, jeden z robotników usłyszał coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Było to ciche, rytmiczne skrobanie dobiegające zza grubej, ceglanej ściany, która na planach budynku oznaczona była jako lita. Początkowo myślał, że to szczury lub jakieś zwierzę, ale dźwięk był zbyt regularny. Wezwano kierownika budowy. Po chwili wahania zapadła decyzja. Trzeba sprawdzić. Używając ciężkiego młota, robotnicy zaczęli wybijać otwór w murze. Za pierwszą warstwą cegieł znajdowała się pusta przestrzeń, a za nią kolejna ściana, tym razem z nowoczesnych, dźwiękoszczelnych materiałów. To nie była stara konstrukcja.
Gdy przebili się przez drugą ścianę, ich oczom ukazał się niewiarygodny widok. W małym, pozbawionym okien pomieszczeniu, na materacu w kącie, siedziała mała, skulona postać. Była to dziewczynka, może 8- lub 9-letnia, o ogromnych, przerażonych oczach i bladej, niemal przezroczystej skórze. Ubrana była w prostą, szarą sukienkę. Na widok światła i obcych ludzi zaczęła krzyczeć w panicznym strachu. Policja i pogotowie przybyły na miejsce w ciągu kilkunastu minut. Dziewczynka, która nie potrafiła normalnie mówić, a jedynie wydawała z siebie pojedyncze, zniekształcone dźwięki, została natychmiast przewieziona do szpitala. Pomieszczenie, w którym ją znaleziono, było jak cela. Była tam toaleta, materac i setki rysunków na ścianach. I to właśnie te rysunki sprawiły, że sprawa nabrała zupełnie nowego, szokującego wymiaru. Wezwany na miejsce profiler policyjny, który pracował przy sprawie z 1995 roku, rozpoznał styl rysunków. Były one niemal identyczną kopią prac Michała, jednego z zaginionych, utalentowanego malarza. Na ścianie celi wisiał też mały, amatorsko namalowany portret. Przedstawiał on jedną z zaginionych dziewczyn, Ewę, tę, która grała na fortepianie. Tylko że na portrecie była dorosłą kobietą. Śledczy byli w szoku. Kim było to dziecko? Dlaczego było więzione w tajnej celi? I jaki miało związek ze sprawą sprzed 29 lat? Odkrycie żywego dziecka w piwnicy starego pałacu było dopiero początkiem podróży do serca ciemności, do prawdy o losie zaginionych artystów, prawdy o wiele bardziej złożonej i przerażającej niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Odnaleziona dziewczynka, którą psychologowie nazwali umownie Kasią, była kluczem do rozwiązania zagadki, ale kluczem niezwykle trudnym do użycia. Wychowana w całkowitej izolacji, bała się świata zewnętrznego. Światło słoneczne sprawiało jej ból. Dźwięki miasta wywoływały ataki paniki. Jej jedyną formą komunikacji był rysunek. Na kartkach papieru, które jej podsuwano, tworzyła obrazy swojego świata. Małego, zamkniętego pokoju, ale także sceny z udziałem innych ludzi. Ludzi, których twarze śledczy zaczęli rozpoznawać ze starych zdjęć zaginionych nastolatków. Kryminalistycy dokładnie zbadali celę. Odkryli, że była ona częścią większego, ukrytego systemu pomieszczeń, do których prowadziły tajne przejścia ukryte za regałami w pałacowej bibliotece.
Te pomieszczenia były zamieszkane. Znaleziono tam ślady bytowania kilkunastu osób, zapasy jedzenia, ubrania w stylu lat 90., a przede wszystkim setki obrazów, partytur, manuskryptów. Były to dzieła stworzone przez ostatnie 29 lat, dzieła zaginionych artystów. Stopniowo z rysunków Kasi i analizy znalezionych przedmiotów zaczął wyłaniać się obraz niewiarygodnej prawdy. Janusz Malewicz nie zamordował swoich podopiecznych. On ich ukrył. Stworzył dla nich podziemną, odizolowaną od świata kolonię. Przekonał ich, że na zewnątrz szaleje wojna, zaraza, że świat uległ zniszczeniu, a oni są ostatnimi ocalałymi, których misją jest przechowanie dorobku kultury i sztuki dla przyszłych pokoleń. Byli jego wybranymi. Przez prawie 3 dekady żyli w tej sztucznej utopii, odcięci od rzeczywistości. Malowali, komponowali, pisali, wierząc, że tworzą dla świata, który kiedyś się odrodzi. Malewicz był ich jedynym łącznikiem ze światem zewnętrznym, ich bogiem i prawodawcą. Przynosił im jedzenie, materiały do pracy, ale także karmił ich umysły kłamstwami o upadku cywilizacji. Kasia była dzieckiem z drugiego pokolenia tej kolonii. Urodziła się w podziemiach, była córką Ewy, pianistki, i Michała, malarza. Jej znalezienie w odizolowanej celi było prawdopodobnie pierwszym aktem buntu w tej zamkniętej społeczności. Być może jej rodzice próbowali ją ocalić, pokazać jej prawdziwy świat, za co zostali ukarani, a ją zamknięto. A może sam Malewicz, stary i schorowany, zdał sobie sprawę, że jego eksperyment dobiega końca i postanowił w ten sposób dać sygnał światu. Dzięki precyzyjnemu mapowaniu tajnych korytarzy i analizie systemów wentylacyjnych policja przygotowywała się do wejścia na teren utraconej kolonii. Była to operacja o najwyższym stopniu ryzyka. Nikt nie wiedział, jak zareagują ludzie, którzy od 29 lat żyli w kłamstwie i którzy mogli postrzegać świat zewnętrzny jako śmiertelne zagrożenie. Operacja policyjna rozpoczęła się o świcie. Specjalna jednostka antyterrorystyczna, wspomagana przez psychologów i negocjatorów, weszła do podziemnego kompleksu przez tajne przejście w bibliotece. To, co zastali, było jak scena z surrealistycznego filmu. W serii dużych, oświetlonych elektrycznie piwnic toczyło się normalne życie. Ludzie w prostych, lnianych ubraniach malowali, grali na instrumentach, czytali książki, byli bladzi, ale wyglądali na zdrowych. Na widok uzbrojonych funkcjonariuszy zareagowali nie agresją, ale panicznym strachem. Zaczęli krzyczeć, że zarażeni przyszli ich zniszczyć.
Byli to zaginieni artyści z 1995 roku. Teraz byli dorosłymi ludźmi po czterdziestce. Ich twarze, choć starsze, wciąż były rozpoznawalne. Wśród nich nie było jednak Janusza Malewicza. Znaleziono go w jego prywatnym gabinecie, w najgłębszej części kompleksu. Siedział w fotelu, martwy. Zmarł na zawał serca zaledwie kilka godzin wcześniej, jakby jego serce nie wytrzymało świadomości, że jego świat właśnie się kończy. Na biurku zostawił list. Była to spowiedź i manifest jednocześnie. Opisywał w nim swój eksperyment. Uważał, że ocalił te dzieci przed zepsuciem i komercjalizacją sztuki. Wierzył, że stworzył dla nich idealne warunki do rozwoju talentu, z dala od szumu informacyjnego i pokus materializmu. Uważał się nie za porywacza, ale za zbawcę. Jego szaleństwo było spokojne, metodyczne i absolutne. Stopniowe wyprowadzanie mieszkańców kolonii na powierzchnię było niezwykle trudnym procesem. Po raz pierwszy od 29 lat zobaczyli słońce, drzewa, niebo. Reagowali strachem, niedowierzaniem, a niektórzy agresją. Byli jak ludzie z innej epoki przeniesieni w czasie. Ich umysły były ukształtowane przez kłamstwo. Nie znali telefonów komórkowych, internetu, nie wiedzieli o upadku muru berlińskiego ani o Unii Europejskiej. Ich światem był pałac i jego podziemia. Wśród ocalonych byli też rodzice Kasi, Ewa i Michał. Wyjaśnili, że zamknięcie ich córki było karą za próbę pokazania jej prawdziwego nieba przez jeden z szybów wentylacyjnych. Malewicz rządził swoją kolonią żelazną ręką, a każda próba podważenia jego autorytetu była surowo karana izolacją. To właśnie ich desperacka próba ocalenia córki doprowadziła do odkrycia całej tajemnicy. Dla świata zewnętrznego było to porwanie i bezprawne więzienie, ale dla mieszkańców kolonii przez wiele lat było to całe ich życie. Stworzyli własną społeczność, własne rytuały, własną sztukę. Ich obrazy i muzyka, choć genialne technicznie, były przesiąknięte dziwną, klaustrofobiczną atmosferą, odzwierciedlając ich zamknięty świat. Prawda o ich losie była szokująca, ale jeszcze trudniejszy okazał się powrót do rzeczywistości, której nie znali i nie rozumieli. Dla sędziwych już rodziców wiadomość o odnalezieniu ich dzieci żywych była cudem, na który czekali prawie 30 lat. Ale spotkanie z nimi było jednym z najtrudniejszych doświadczeń w ich życiu. Czekali na swoje nastoletnie dzieci, a spotkali dorosłych, 40-letnich ludzi, którzy byli dla nich obcy. Ludzi, którzy patrzyli na nich z lękiem i nieufnością, a czasem nawet z niechęcią, bo w ich świecie rodzice byli częścią utraconego, skażonego świata.
Proces reintegracji okazał się być długi i bolesny. Ocaleni trafili pod opiekę najlepszych psychologów i terapeutów. Musieli na nowo uczyć się życia w społeczeństwie. Proste czynności, jak robienie zakupów, jazda autobusem czy rozmowa przez telefon, były dla nich ogromnym wyzwaniem. Niektórzy z nich nigdy nie potrafili w pełni zaadaptować się do nowej rzeczywistości. Tęsknili za ciszą i prostotą swojego podziemnego świata. Szczególnie trudna była sytuacja Kasi i innych dzieci urodzonych w kolonii. Były to istoty, które całe swoje życie spędziły w zamknięciu. Świat zewnętrzny był dla nich przerażający i niezrozumiały. Ich los stał się przedmiotem ogólnonarodowej debaty na temat granic eksperymentu społecznego, wolności i natury człowieczeństwa. Czy Malewicz, dając im bezpieczeństwo i możliwość rozwoju artystycznego, jednocześnie nie okradł ich z tego, co najważniejsze, z wolnego wyboru? Historia utraconej kolonii stała się światową sensacją. Pałac w Borach został zabezpieczony jako dowód w sprawie, a następnie przekształcony w centrum badawcze i muzeum, dokumentujące ten niezwykły eksperyment społeczny. Dzieła stworzone w podziemiach, obrazy, kompozycje, wiersze zyskały ogromne uznanie krytyków. Były one genialnym, ale i przerażającym świadectwem sztuki zrodzonej w izolacji. Sprawiedliwość nigdy w pełni nie dosięgła Janusza Malewicza, który uciekł przed nią w śmierć. Pozostawił po sobie dziedzictwo pełne pytań bez odpowiedzi. Czy był potworem, czy szalonym wizjonerem? Czy jego czyn był aktem niewyobrażalnego okrucieństwa, czy może pokrętną formą miłości do sztuki i ochrony talentu? Odpowiedź na te pytania prawdopodobnie na zawsze pozostanie niejednoznaczna. Dla rodzin powrót dzieci nie był końcem ich cierpienia. Był początkiem nowego, trudnego etapu, próby odbudowania relacji z ludźmi, którzy byli ich dziećmi, ale jednocześnie stali się dla nich zupełnie obcy. Jedna z matek powiedziała w wywiadzie telewizyjnym zdanie, które stało się symbolem tej historii. Odzyskałam dorosłą córkę, ale na zawsze straciłam swoje dziecko. W tych słowach zawarta była cała tragedia. Tragedia powrotu, który nigdy nie był prawdziwym powrotem do domu.